Siemanko, z wami strony progamer yt. W dzisiejszym odcinku idziemy na arenę P V P. I znowu zrobiłem jeden głupi błąd. Jak można tu zobaczyć, mam tyle dużo mieczy. Wiele, wiele za dużo. A ja poszedłem na arenę, muszę jak najszybciej ucieknąć stąd. I iść po prostu komendą spawn. Leci ktoś za mną, fuck. E, no to proszę państwa, e, teraz jest jak wygląda na F pięć bieganie. No. Spierdzielamy, gdzie się popadnie. Tam da się przejść, z tego co zauważyłem. Chyba lecimy jak najdalej. No ale tam jest ze mną. Kurczę. Hop, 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 hop. Gdzie Ladybug? O nie. Muszę się spierdalać. O nie! O nie! O nie! Jak można zauważyć, właśnie ginę przez mój głupi, za przeproszeniem, nie pomyślałem. Tu znowu ktoś biegnie. Tu jest kolejne mięso. Tam mi się klepią. Muszę tylko ucieknąć teraz bezpiecznie. Kolejne czyjeś ity leżą. Kolejne miecze. Powiem wam tak, ja wolę pozbierać się trochę tych itów. One się potem przydają i to mocno. I biegnie. Ło, kurcze, kurcze, kurcze. Dobra, miała być klepa, więc już idę. W sumie lepiej już kliknę spawn. Dobra, tu jest ender chest, więc ja odkładam te itki. No i z tego co widać, mam dużo, dużo, za dużo tych mieczy, więc je odłożę. No i lecimy się klepać, bo nic więcej nie mam co porobić z tym, więc do boju. Tak leciało Ladybug, tak leciało Pit. I tak nie mam już nic do leczenia, więc zginę. Chwilunia. Dobrze. Tu chwilę tu mi zajmie, więc trzeba poczekać. Chciałem coś zobaczyć, poczekajcie. Pyk, pyk, pyk. Pyk.
Eee, chwilę mi to zajmie, poczekajcie, dosłownie chwilę. Nie. Tak. Chwilę. Okej. Już jest wszystko w porządku. Już jestem z powrotem. No. Eee, chciałem zrobić taki jeden mały myk, że zginę paręnaście razy, ale sobie pozbieram tutaj dużo revive'ów, a potem będę mógł się, wiecie co, o co chodzi. Se tu lecę. American Train, American Train. No i po prostu jestem tutaj, ginę. Kolejne trzy revive, te złote jabłuszka. Odkładam, znowu ginę. No i kolejne trzymam. Więc odkładam. Jak za niedługo się tak uzbroję, że będę takim koksem, że nie do rozwalenia z tymi revive'ami wszystkimi. No, ktoś się też próbuje bronić, nie wiem czemu, ale mnie ugasiło zajebiście. Lecimy po kolejnego typa. No i będzie gites. Napiszcie, czy takie ustawienie głośności jest dobre i z tą muzyką. Tam na dole napiszcie w komentarzu. Polecam do zalajkowania odcinka oraz zostawienia subskrypcji tam na dole. E, oraz udostępnienia nagrania. A, dobrze, że się tak stało. Odłożę tylko to. Już mamy dwanaście, pozbieram sobie stack. Albo nawet dwa staki, więc na takim lepszym. Albo uzbieram sobie ten stack cały, ale... I po prostu teraz się trochę tu zginę znowu, wezmę kolejne trzy, wezmę kolejne revive'y, potem trzy, trzy, połowę staka wezmę ze sobą, połowę zostawię i potem będzie mocna P V P, mocne P V P. No i właśnie zgupiałem, muszę jak najszybciej uciekać. No to jest ludu teraz tutaj. E, muszę jak najszybciej stąd spierdzielać, więc e, nie wiem, czy mi się to uda, ale... Mm. Chciałem zrobić taką trzysta sześćdziesiąt, położyć i biegnąć dalej. Dobra, spawn. Na szybko zrobię ukośnik. Nie mogę. E, kill.
No nie mogę tego wpisać niestety. Ej, tak, gdzie tu jest Ender Chest? Tu ktoś wyrzuca, ale nie potrzebuję. Tu kolejne to. To wyrzucamy. Czy ktoś mnie tu chce trzasnąć? Przepraszam. Trzaśnijcie mnie, ludzie. Trzaśnijcie mnie. Halo, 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 halo. Tutaj jestem. Halo, halo. Nie chcę waszych syfów. Jakbym jeszcze klepał typa, to takie X D. No i mam wziąć ten syf cały. No masz to. Ale już widać, że ginie. Komuś ułatwiłem robotę. Kolejne trzy revive'y. Już mamy osiemnaście. Znaczy nie revive'y, tylko jabłuszka. Złote. No i tu ktoś jeszcze jest znowu. A to jeszcze żyje. O kurka, w... no. Nie mogę tego mówić, bo to jest family friendly odcinek. Musi być. No i znowu mnie trzasli. Szkoda, że ten spawn się tak dziwnie ładuje. To mamy jeszcze dwadzieścia jeden revive'ów, też szybko lecimy do nich tutaj. To jest ten typ, który mnie zaczął klepać tam wtedy. Aha. Aha. Mamy sposoby, jak szybko zginąć. Przepraszam. Trzasnąć się. Ciągle się zapominam, a chcę zrobić takie odcinki family friendly, a nie wychodzi mi to. A jeszcze trochę już się przyzwyczaję i będzie dobrze. O, na spamowanko idzie, widać. Tak, ja X D D D. No i znowu kolejne trzymam. W sumie ja bym teraz wziął te trzy, te dwadzieścia siedem ze sobą. Zjem jednego i do boju. A może Jane, a może Jane. No i tu mam kolejny. Typ się podsadza. On jest tu trzaśnięty. Fyk, fyk, baciunia. No i co? No i zginął, fajnie. Tu kolejny.
Kurczę, ała. Już mnie klepią, no kurczę. Ja powiem tak, ja się lubię wbijać komuś, pomagać w walkach X D. No też na mnie leci typek, też mi pomagają na niego lecieć. Więc tu jest za dużo ludu już, ja tu zjem złote jabłko, bo nie chciałbym ich stracić bez zjedzenia ich chociaż. No i co już, ginę kolejny raz. No typek już widzi, że jestem lepszy. Użyłem kolejne jabłuszko. No jak można zauważyć, tutaj dużo mam ich. No już coraz mniej, ale mam nadal, więc według mnie jest fajnie, bo ewidentnie jadę. Kolejne jem. No i kolejne tutaj jabłuszko. Ciało Lady Pank, to wisiałem pit. Jeszcze cztery jabłka mam, więc całkiem nice, na stos, bym powiedział. W dwójkę mnie klepią, to jest bardzo niefajne. No, powiem tak, to jest nie fair według z mojej strony, że ja mam tyle jabłek, ale oni też mogą mieć przecież, bo nikt im nie zabrania tyle mieć. Przecież są sposoby. A ja po prostu ich teraz zacznę klepać się z nimi. Najszybszy sposób na klepę. No i co, teraz mi będziesz klepać? No nie, nie będziesz mnie klepać. No i lecimy tutaj na szybko. I to... Więc, no niestety, niech mnie sklepią już. It's a prank. I lecimy nadal na nich mocno. No i tak. Dobra, już jest po mnie, już ewidentnie widać to. Złote jabłko mi się kończy, życie też. Nie zdąża mi się regenerować, więc już się poddam. No trudno się mówi. Trudno. No i co? Kolejne trzy jabłka mamy. Więc lecę się klepać, bo to będzie nudny odcinek, się będę cały czas tak. Co jest grane? Halo? Co jest? Co jest F pięć? Halo? Czy ktoś to widział? Halo? Halo? Co to miało być? Halo? Lecę na spawna dłuższego diaksa, bo coś mogę siekierkę zrobić, to jest na plus. No kurczę, typie. Ja typa teraz nie wiem, co zrobię. Tylko trzasnę mocno.
No lecimy tak, spawn. No i to znowu ty typie. No nie! Tak, tak, nie dbali mnie, nie! No już się tepłem, no nie! Co za zło, nie! O nie, o nie. Mhm, walnij mnie, fajnie, dzięki. Ja tak sobie pójdę na tą strategię. Ja też fajnie zrobiłem ten P V P. Z powodu tego, że jak kładziemy te bloki, to po jakimś czasie one znikają. Czyli mapa nie zostaje zasypiona, tylko one znikają. Tak teraz się podcydałem, żeby spierdzielić. Nie, jeszcze w pajęczynkę się wpierdzieliłem. No tak, dzięki typek, że mnie uwolniłeś. Jak pisałem typa. No i on jak chce tu klepać się ze mną. No kilaura ewidentnie, na daleko mnie brał. No i co? No i typek się ratuje refilem. Już był na wyczerpaniu. No i co? Też jadłem refilka i co? I co? I co? No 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 i co? Lecimy kolejną. Pyk, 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 pyk. No trzeciego zjadł, ja tu już zjadłem też trzy wcześniej, więc on ma przewagę niecałe dwa serca, ale ja go mocniej teraz klepię z tego co zauważyłem, bo inaczej by nie jadł tyle refilków, ale on tu już ginie. On tu już ginie, tak jak ja już mam też ginę, ale on ginie pierwszy. Mówię to. On już jest na wyczerpaniu. On jest na wyczerpaniu. On jest na wyczerpaniu. Tak. Ja tylko poczekam, jak go dobiję i widzicie? Wygrałem, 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 zginął, zginął, wygrałem. Nawet nie musiałem go dokończać. Widzieliście? Tak się wygrywa X D D D D. No. No i no niech mnie zabije, okej. No i lecimy kolejną walkę. Albo żeby nie było tak. Ach, dobra, odzyskałem. Pójdę sobie na boss. Pójdziemy na bossa numer jeden na arenie pierwszej. No i co? No i co? Już boss jest pokonany. O, no super zagranie, że nawet nie wiedziałem kiedy, ale dobra, już mi... No, no, no jakby powiedzieć ten, już się wspomnę. Jakby to powiedzieć, już wspomnę. E, jeżeli to jest to miejsce, to jestem w stanie ucieknąć. Tak, to nie to miejsce. Mogę spierdzielać. Jeżeli to jest miejsce, jestem uratowany.
Tak, to jest to miejsce. No i oficjalnie i możemy teraz biegać i tam się nie stanie. Tylko jakby mi się tu udało jakoś skoczyć tu. Dobra, robimy to tak. Hop, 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 hop. Lecimy tutaj. Mhm, super. Tam się nie da tak zrobić. No to ekstra. Się dowiedziałem. No i jesteśmy z powrotem. Tu gdzieś jest dziura, żeby mogę tam skoczyć z powrotem. Gdzieś tu. Nie. Tutaj jest ta dziura, tak, tu. Nie, to, to, to tutaj jest tak. Tutaj jest ta dziura, przez którą mogę... Nie? Tutaj? Co jest F pięć? A, no, tutaj. No. No i lecimy na szybko. Dobra, tyle ile mi się uda zbić, to zobaczymy teraz. Porównamy, ile mi się uda zbić jemu H P. Więc ja tu tutaj się klepię z nim. Najgorsze jest to, że jak go uderzę, to jednocześnie ja dostaję też obrażenia za to, że ja go biję. To jest ten smutek. No i co? Teraz ja zginę, powiedz jeszcze. Dobrze jest to, że mnie jeszcze nie uderzył, a ja go uderzyłem. Więc e, patrz, na górze macie taki pasek, zobaczymy, dokąd ja dam radę samemu zbić. No i ja teraz spadam niestety, więc ja sobie to biorę. Lecimy jak najszybciej pod koniec mapy, zanim on tu dojdzie. Uciekamy po drugi koniec mapy, żeby mi się życie zregenerowało. Jeszcze nie mogę zjeść, więc ja sobie tu ucieknę. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Tutaj. Jem, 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 jem. Uciekam, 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 uciekam. Teraz tutaj. Teraz tutaj. No i dobra, tutaj. Tu już mogę jeść. Nie wiem, czy on jest szybszy co chwilę? Czy jak mi się to tam wydaje? No właśnie, czy mu H P się regeneruje? To jest ciekawe. Nie, nie regeneruje się, więc jest gites. Szybko zjem. Uciekam, uciekam, uciekam. Teraz go walnę, hop, odepchnięty. No i teraz szybko zjem. No i teraz możemy lecieć. Klep. No i on mnie uderzył.
Dobra. Oberwał. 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 Ale status rektion. To zaje fajnie. Dobra, dam się zabić, bo nie ma co tak biegać. No. Jest rekrutacja na admina, więc zobaczę, co to tam może być. Pisałem No i co tutaj? Ad, eventy A D M. Administracja. Kośnik. Spawn. Powiem tak, to jest trochę dziwne, że te postacie się na mnie cały czas patrzą, to jest stresujące akurat. Ale no to najwyraźniej to nie jest to. Dobra, lecimy teraz tutaj, lecimy, nie wiem, duel. Dobra, klatki lecimy, elo. Czy mogę tutaj wskoczyć, czy nie? Jak to z tym tu wygląda? Halo. Czy ktoś tutaj jest, czy nie ma w klatce? Nie ma. Ukośnik spawn. No i niestety się przeliczyłem, bo nie ma nikogo tutaj, więc nie mogę się bić. <clears throat> No. Mam nadzieję... Dobra, zrobimy teraz ostatnią walkę na duel. O ile można. Chyba nie idzie. Więc szybko robimy solo tą walkę jedną. Albo nie, ale okej. No super. Już mnie atakuj, atakuj, no fajnie, no masz, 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 masz. Fajnie, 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 fajnie. I co, no i co, no co, no co, no i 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 co. No to patrz, co ci robię, no i patrz, co ci robię. American Dream, American Dream. No i super, w dwójkę mnie teraz sklepią, więc elo, lecę, o typek już skitnął, więc lecę ostatnią tutaj walkę. Jeszcze raz walka jeden na jeden. Obym to wygrał i to byłby najwyżej koniec naszego odcinka, jeżeli zginę. Jeżeli wygram, zrobię jeszcze jedną walkę, jeżeli przegram, to już kończę odcinek. I niestety los tak chciał, więc yy, do usłyszenia, uszanowanko. Pa!